Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym streamie z gry, kolejnym filmie z gry Forge of Empires. Dzisiaj nadszedł czas na omówienie perły Wyrocznia Delficka. To jest kolejny film z cyklu o perłach. Oglądaliście już o świątyni reliktów, obserwatorium, koloseum, latarni z Faros, wieży Babel, posągu Zeusa. Teraz nadszedł czas na perły specjalne. No już wczoraj się zaczęło, bo wczoraj y, zobaczyliście film o świątyni reliktów i obserwatorium. Dzisiaj ostatnia perła e, z, specjalna to jest Wyrocznia Delficka. Tu ma taki krótki opis. Wyrocznia Delficka przekazuje słowa boga Apolla. Starożytni Grecy oraz przybysze z innych krain zadawali jej pytania, aby poznać swoją przyszłość. Jest to oczywiście perła architektury. Jest perłą taką specjalną, bo pisać, że pisze, że brak epoki. Potrzebuje zwykłej ulicy, wielkość trzy na trzy, więc jest stosunkowo mała. E, premia to produkcja zaopatrzenia i zadowolenie. E, na pierwszy poziom wymaga ledwo dwadzieścia punktów rozwoju. Jest to bardzo tania perła. pięćset pięćdziesiąt zaopatrzenia daje naprawdę bardzo mało tego zaopatrzenia i trzysta zadowolenia. No, e, spójrzmy na poziom dziesiąty. Nadal jest tania. sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt zaopatrzenia, tysiąc siedemset zadowolenia. Może na początku to są duże liczby, ale potem no po prostu nie wymiata. Na ostatnim poziomie dziewięćdziesiąt cztery tysiące czterdzieści sześć zaopatrzenia, bardzo mało punktów rozwoju, cztery tysiące osiemset dziewięć za monet e, zadowolenia. Więc według mnie na początku się opłaca rozwinąć. E, no tu się pojawiło o tym, e, bo zaraz będę musiał podłączyć baterię. E, no więc na początku się opłaca, na początku to są duże liczby, no ale potem już z czasem skasować. Nie śpieszcie się, jeśli wam brakuje zaopatrzenia, no to po prostu ją trzymajcie. Da wam szybszy start. Na początku bardzo mało zaopatrzenia się produkuje. Dodatkowo, że nie trzeba zbierać planów, bo z misji specjalnej się zdobywa, więc naprawdę to może pomóc. Na początku jest tania, więc to jest perła dla początkujących graczy, potem już nie. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, zapraszam na kolejne. Mówił Kamil, cześć!